No siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Grow a Garden. I ta gra polega na tym, że trzeba sadzić roślinki, żeby one wyrastały. Na przykład jak zasadzę marchewkę, to ona urośnie. Ciekawe, czy będzie duża, czy mała. No, to jest taka mała marchewka. I ją potem trzeba sprzedawać, żeby dostawać pieniądze. I tutaj mamy też sklep, w którym możemy kupować różne rzeczy, na przykład strawberry, blueberry, tomato i takie różne inne rzeczy. I na przykład ja sobie teraz posadzę te roślinki i zobaczymy, jakie one wyrosną. Ojejku, co to? No, duże są, duże. Na przykład ta jest największa. I tutaj mam obecnie takie zwierzaki. Jakiś robot. Jakiś... Yy, nie wiem, jakiś mooncat chyba. Kolejny robot i pszczoła. Jak chcecie mi coś dać, to możecie wysyłać takie różne gifty. W tej grze możecie dołączyć i wysłać gifty. Jak chcecie, żebym zrobił jutro albo pojutrze live'a, to dajcie znać. A tutaj w sumie już te moje roślinki tak wyrosły trochę. Ale pójdę sobie jeszcze kupić kolejne. Na przykład kolejne tomato, blueberry, strawberry i karot. Karot oczywiście zbieram na to, żeby no na nasadzenie marchewek w dniach. No i to będzie trochę ciężkie do zrobienia. Tutaj mogę w ogóle powiększyć swoją Tą. O, powiększyłem. Jest jakby trochę większa. I tutaj jeszcze mogę powiększyć bardziej. O, jest jeszcze trochę większa. I tutaj dopiero mogę powiększyć za tyle godzin. Dobra, ale na razie mój ogród jest dosyć duży. Ja mam tylko trzy biliony shekels, czyli trzy biliony pieniążków. Mi się wydaje, że w sumie jak chcecie mi dać, to piszcie w komentarzach. Ja wam przypnę serduszko. Mm, tutaj są też takie rzeczy, jak jakieś takie tajne drzewo. Nie wiem, do czego to jest jeszcze. Jakiś wróżkowy event. Mm. A, no dobra. Z tej gry też będzie jakaś seria. Mam nadzieję. I może będą nawet live'y. Ale jeszcze za bardzo to nie wiem. Tam są jakieś tam różne crafting, kosmetyk i jakieś dziwne. Nie wiem, dobra, tutaj są jakieś jajka. O, mythical egg. Pet mutation na przykład. Wiem, że też jest dobre. Mm. No i w sumie zaraz sprawdzimy, ile dostanę z tego wszystkiego, jak to sprzedam. Czy to się w ogóle opłaca takie Takie małe, pojedyncze sprzedawać, czy od razu lecieć tylko sześćset dwadzieścia trzy dolary, czyli jak na początek to jest dużo, ale potem to już tak mniej, mniej. Więc ja wam polecam robić taką taktykę, że nakupić sobie marchewek, potem je wszystkie o tak zasadzić, sprzedać te wszystkie marchewki, nakupić sobie, co to było? Orange tulipan, zasadzić sobie wszystkie i sprzedać. I chyba potem to było corn, czy nie, daffodil seed i tak wszystkie znowu to. I potem chyba bambus, tak, bambus i tak wszystkie znowu tak samo. I potem może kaktus chyba to? Tak, chyba tak. No i tak da ciągle i ciągle. A na razie ta gra mi się nawet spodobała, jest git. Tutaj w ogóle są takie duże nawet truskawki. I sprawdźmy, ile ja dostanę, jak sprzedam to wszystko. Sprzedaż osiemset dziewięćdziesiąt dwa dolarki. Dzisiaj jeszcze... O, no i właśnie bambusy. I właśnie te bambusy są dobre. No i te daffodil coś tam. Ja mam w ogóle burning budy. Ja to nie wiem, czy w sumie to jest takie aż dobre. Ale chyba to jest dobre, mi się wydaje. Zasadzę jeszcze te wszystkie bambusy. Zobaczę w sumie, jak to wyrośnie. No i w sumie to jest moja farma bambusów. Dużo. Mi się wydaje, że to dla mnie to jest dużo. Może dla was, moi widzowie, to jest mało, ale dla mnie jest nawet git.
No, chyba ja będę kończył. Tylko zobaczymy jeszcze, jak ten jeden bambus wyrośnie. On ma już ile? Ile on ma procent? To jest chyba ten złoty. Nie wiem, trzydzieści siedem procent? Czy ileś tam. Dobra, ale one są wysokie. Więc może pójdę sobie kupić te sprinklery. Bo z czego wiem, to te sprinklery pomagają dużo. I to nawet bardzo dużo. Więc je sobie kupię. Oj, nie ma sprinklerów. Dobra, sobie kupię te tutaj. Mm. Ojejku, co to? Oil? Mam jakąś mutację oil. Nie wiem, dobra chyba ta mutacja. pięćset cztery tysiące zarabiam. Z takiego normalnego tego. No i mi się wydaje, że to by było na tyle. Jeszcze sprawdzę, ile z tego zarobię. No i tak, jak mówiłem, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!